Witam serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak można zrobić adwentowy wieniec albo stroik, jak to woli. Potrzebujemy kółko słomiane i różne rodzaje zielonego. Choinka, mamy tutaj tuję i potem coś takiego pięknego, nie wiem jak to się fachowo nazywa, pewnie mi wybaczycie. Także różne rodzaje zielonego. Drucik, sekator i zaczynamy. Musimy po pierwsze sobie mocno zawiązać drucik na kółeczku. Mocujemy go, zakręcamy, żeby był porządnie i przykładamy gałązki. Są różne metody. Niektórzy robią sobie po prostu taką najpierw kępkę, biorą zielonego i mocują. Ja po prostu zaczynam, o tak, jak leci, jak mi to pasuje. Po prostu sobie muszę widzieć ze wszystkich stron, żeby było <clears throat> tutaj od środka i od zewnątrz równiutko przykryte kółko słomiane, żeby nie było tego widać. Przykładamy sobie i gdy mamy gotowe, oczywiście przeciągamy wszystko drucikiem. Mocujemy, mocno dociskając i tak następny, naprzemiennie. Bierzemy sobie znowuż choinkę, bo tutaj nie mieliśmy. Wtedy znowuż dokładamy troszeczkę tujki. Ja lubię pracować z tujką i z takimi tutaj właśnie gałązkami, ponieważ one bardzo ładnie nam tutaj wypełniają całość. I znowuż troszkę tutaj tujki od dołu i przyciągamy. Muszę robić w rękawiczkach, ponieważ bardzo tutaj to zielone jest bardzo ostre. I znowuż dokładamy sobie kawałki tui. Musimy się zawsze upewnić, czy nie widać nam gdzieś tam słomki. Na przemian mamy różne tutaj wielkości. O, może coś takiego weźmiemy sobie. Na boczki tutaj najlepiej jest właśnie przykładać tuję, ponieważ tuja nam najlepiej wypełnia. Znowuż bierzemy sobie zielone, świerku troszeczkę i mocujemy. Zawsze mocno dociskając, prawda? Takie już mamy pierwsze efekty, widzicie, naprzemienne, różne rodzaje zielonego. I robimy dalej, powtarzając tak samo wszystko. Tak już mamy połowę wieńca gotowego i robimy sobie dalej. Być może niektórzy z Was zauważą, że ja niczym nie owijałam żadną wstążką kółka słomianego. Nie robię tego, ponieważ kiedyś robiłam i zauważyłam, że potem bardzo ciężko właśnie wbijają się świece i różne inne piękne dodatki, które potem mamy. A i tak tego nie widać, ponieważ kładziemy zawsze to na talerzu ozdobnym.
No i tak, robimy sobie dalej. Dobrze, teraz mamy tutaj świerk, więc dalej boczki robimy stójki naprzemiennie, prawda? Jeśli mieliśmy tutaj świerk, robimy teraz sobie tuję. I tak robimy dalej. I w taki oto sposób dojechaliśmy już prawie do końca. Widzicie, tutaj już mamy końcóweczkę. Musimy sobie odchylić to potem, jak będziemy te ostatnie już gałązki dokładać. Musimy sobie tak tutaj to dopasować, by to było pięknie wyglądało, bez żadnej luki tutaj, takiej dziurki. I uważając na tamte gałązki, by ich nie przywiązać. I teraz mamy już tutaj ostatni momencik. Teraz bierzemy sobie tuję, dokładamy piękne moje kolące zielone i wkładamy sobie tutaj w tą dziurkę. I to już mamy, zaraz jesteśmy na finiszu. Końcóweczka. Ostatnie przeciągnięcie. I tutaj jeszcze widzimy, jest dziurka, którą jeszcze musimy teraz pięknie wypełnić. I mamy gotowe za chwilkę. Dokładamy tuje. Piękne moje gałązki żgające. I będzie już gotowe. Teraz musimy to przyciągnąć i jeszcze sobie przyciągamy tutaj potem te gałązki, które były pierwsze, poprawiamy je ładnie, sprawdzamy, czy wszystko jest dobrze zrobione i przyciągamy troszeczkę dalej drucikiem, żeby to było stabilnie. I na drugą stronę kółeczko. Ciach. I musimy sobie zaplatać. W ten sposób oto mamy gotową podstawę, z której zaraz stworzymy cudeńko. Czyli mamy wszystko dobrze zakręcone i w ten sposób oto wygląda nasz piękny wianeczek. Teraz umocujemy świecę i resztę. Tak, czyli wieniec już mamy przygotowany. Ja sobie teraz wymyśliłam, że po prostu nie będę wbijać pojedynczo świec, tylko sobie już taki gotowy wianuszek przygotowałam. Tutaj z kluczykiem, ozdobą, taką karteczką świąteczną. I to przymocujemy sobie do naszego wianka. Po prostu wbijamy to mocno. I już by to się może trzymało. Tutaj sobie te gałązki, które wychodzą, to wyciągniemy troszeczkę, żeby to nie było takie przyduszone, tylko ładnie nam naturalnie, jak gdyby się komponowało. Żeby było tutaj to stabilne, możemy sobie to oczywiście przymocować porządnie.
O, żeby w razie czego nie uciekło. Mamy takie ozdobne szyszki złote. Będziemy sobie tutaj gdzieś to mogli podokładać. I teraz mamy już przygotowaną podstawę. Włożymy sobie świecę, ponieważ zawsze jest lepszy efekt. Przepiękne świece w kolorze właśnie takim brudnego złota. No i tak mamy gotowy. Oczywiście jeszcze potem cały zawsze można sobie naprostować te świece, jak już jest w miejscu, w którym ma być. Teraz na razie mamy o, coś takiego. I teraz dodajemy sobie dodatki. Po prostu tak jak myślimy, gdzie chcemy. Przymocowywać będziemy to szpikulcami. Teraz sobie tu wymyśliłam, że położymy jeszcze taką gałązkę. Przymocujemy. I teraz ja bardzo lubię tak czasami taki minimalizm, nie za dużo i mówię czasami mniej jest lepiej. Dlatego dzisiaj będzie to bardzo też taki naturalny, powiedzmy minimalistyczny stroiczek. Jeszcze tutaj dodamy tylko parę szyszeczek w złotym kolorze. I gotowe. Mam nadzieję, że podobało Wam się i nie będzie dużo krytyki, bo jest to mój pierwszy filmik, więc liczę na Was. Dziękuję.